Dajcie! Tomek! Andrzej! Zostań! Czekaj, czekaj! Czujnie. To jest wypuścić. Rzut rożny, rzut wolny, out, wypuścić, nie czekać, nie spieszyć się, poczekać. Chłopaki, cały czas silnie w środku, z serdułem, zaszliśmy tak daleko. Chłopaki, przypominam wam puchar. Płakaliśmy, dzisiaj będziemy jeszcze bardziej płakać, jak się nie weźmiemy do kupy. Weźmy się do kupy, podpowiadajmy sobie. Wierzę w was.
Panowie, za daleko Dawaj!
wiarą, wiarą, Dawaj wszyscy! Wszyscy razem, panowie, to wygramy!
No, z myślą od początku graliśmy, że awansujemy z pierwszego miejsca. Okazało się później, że są te baraże, nie wiem, los dał nam po prostu taką szansę i ją wykorzystaliśmy.
I dzisiaj mam czyste ciśnienie. Emocje były takie, że to jest niemożliwe, ale teraz już opadły, teraz już jest dobrze.
I straszne, straszne emocje teraz były, denerwowaliśmy się cały czas tutaj z babcią. No i cieszę się, że awansowali do trzeciej ligi.
Dziękujemy. Super było, bardzo się podobało.
Bardzo duża radość, jak się robi awans po 3-4 latach, które już tutaj były w planach, no to wielka radość. No nie mogę do czego porównać, naprawdę bardzo się cieszymy.
Jest trzecia! Czyli najpierw doszliśmy do karnych, w karnych to jest loteria i skoro już tak daleko doszliśmy, przegraliśmy w pucharze również w ostatnich minutach, więc zrobiliśmy wszystko, żeby się historia nie powtórzyła. Cieszę się ogromnie, że zespół wytrzymał ogromną presję i wykorzystał wszystkie rzuty karne. No to należy wygrać, no należy wygrać. I tak naprawdę po ostatniej strzelonej bramce wiedzieliśmy dopiero, co się stało.
Bo śpiewamy!
Idę.
Trener!
Ta radość jest bezcenna, ponieważ już tak jak powiedziałem wcześniej, graliśmy z Marklowicami w środę i to był przełom. Uważam, że to był mecz przełomowy, gdzie przegrywamy 2-0, wygrywamy 3-2. Dzisiaj niby wszystkie gwiazdy dla nas świecą, czyli wszystko jest pod nas, wszystko jest dla nas, a okazuje się, że piłka nożna jest taka, a nie inna, że naprawdę wszystko trzeba wywalczyć na boisku, żeby osiągnąć swój cel. No i dzisiaj się na szczęście udało zrealizować ten cel w wielkim bólu, ale się go udało zrealizować. Czekaliśmy 4 lata, 3 lata. Dziękujemy.
Brawo!
No, praktycznie no, emocji było co niemiara, no i dobrze, że było, że przy takiej widowni można było coś takiego zrobić. Myślę, że jest to duża satysfakcja dla kibiców. Myślę, że dla całego klubu po prostu. Także jestem szczęśliwy. Tak.
Nadzieję na drugą ligę?
Nie, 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 spokojnie, spokojnie, stąpamy twardo po ziemi. Widzi pan, że bardzo wyrównana była ta czwarta liga plus baraże, naprawdę wszystko było na styku, także cieszmy się z tego, co mamy. Na dzień dzisiejszy cieszymy się bardzo i naprawdę pomyślimy za 2-3 dni na ten temat, ale nie dzisiaj. Dzisiaj się naprawdę będziemy bardzo mocno cieszyć i bawić.